Pomocy!
Już wysiadam. O Jezu. O Jezu. Dobra, to, to, co potrzeba do pani?
Mm, mm, mm. A, dobra.
O Jezu. <laughs> Czekaj, już, już. Dobra, no, wszystko dobrze?
Tak.
Dobra, to teraz potrzeba jeszcze Henryka.
Henryka.
O Jezu, Henryk, zapomniałem o tobie, już poczekaj, idę po sprzęt.
Za chwilę.
Dzięki, dzięki, bo ja już tutaj nie mogę wytrzymać. Dobra, mam sprzęt do ratowania.
Dziękuję.
Trzeba postawić to, to, to przy tym, przy zjeżdżalni tam, przy zjeżdżalni. Zamontować trzeba, dasz radę? Teraz też musi się wesprząć tam.
Co?
Spiąć tam się trzeba, to się musi spiąć.
Ja. Ja, ja, ja.
Ty się wespniesz?
Ja wystawki.
Dasz radę?
No.
Dobra, to daj radę. Wow! Pomocy, pomocy! Już, Henryk, już do ciebie tam idzie!
Heja. Pomogę ci.
Okej, to musimy włączyć jeszcze. To to wyłączyło się już? Zepsuło się już. No.